Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić szpagat. Będzie to szpagat już bez rozgrzewki, bo przed chwilą ją zrobiłam, temu tak dosyć późno i muszę już mieć światło niestety zapalone, więc już zaczniemy wtedy to robić, nie? Dobra. O nie, bateria. To będę musiała szybko zrobić, więc tak, wiem, nie wiem, czy to będę nagrywać, ale sorki, naprawdę, naprawdę, naprawdę. Ja nie wiem, czy to będzie nagrywać. Kucyk, trzymaj to. Czekajcie. Kuc. Nagrywa to? Tak, widać coś. Więc to będzie tyle, ile ja umiem, bo naprawdę, czekajcie. Okej, bo ja tu drzwi mogę walnąć czasami. Czekajcie, przesunę bardziej w tą stronę, bo tu sobie czasem mogę walnąć. A więc tak, raz, dwa. Ludzie, nie. Tak. No i jeszcze raz. Raz. Okej, a więc pa.